Kontynuujemy grę Metro dwa tysiące trzydzieści trzy, rozdział szósty,
Еще один человек погиб, чтобы помочь мне. Как мне отплатить умершим за их подвиги?
D sześć, misja trzecia, jaskinia. To było jedno wielkie pasmo strat. Za, ka za każdym razem, gdy ginął człowiek, który chciał mi pomóc ocalić stację, czułem się, jakbym ktoś wbijał mi igłę prosto w serce.
Так, впереди насосная станция и резервуар для сточных вод.
Nawet ja tak czuję. Aha.
Надо вскрывать дверь.
Дайте мне пару минуток.
Кажи класс.
No, on teraz będzie otwierał bramę.
Так. Так.
Tak.
Так.
Tak. Srak. <laughs> Ja, pięknie.
Еще секундочку.
A, tutaj jest złota amunicja. dziewięć, sześć i piętnaście sztuk. dwadzieścia parę wyszło.
Готово. Открыто.
Odkryta. A, maski trzeba założyć.
Надеть противогазы.
To jest zatrute powietrze. Kurwa, dziesięć minut tylko zostało.
Ульман, проверь.
Чуть что, сразу Ульман. Несправедливо.
<laughs> Władimira osłaniać, tak? A, będziemy naprawiać system wentylacji powietrza. Musimy powietrze oczyścić w tym kompleksie. No.
Все чисто, заходим.
Czysto. Od przeciwników oczywiście czysto. Nie od powietrza. Chłopaki idą za nami, idą. Ja se zobaczę tutaj z tyłu, co tu w ogóle jest. Czy tu coś ciekawego będzie?
Ну и что теперь?
Там внизу есть проход. Нам туда. Другого выбора нет. Двинули по-тихому.
A.
Да тут море упырей!
Kurde, mógłbym filtr jakiś zabrać.
Осторожно.
Shit, kurwa. Ja się wystraszyłem. A to zwykłe nosalisy. Słabe są. A, wyskoczył, kurwa. Yeah! Już?
Все сюда!
Już?
Аккуратнее, мужики.
Nawojowaliśmy się?
Аккурат. Проклятие! Огонь!
Kurde, sporo ich tu jest. Aaaa! Kurwa!
Все сюда!
Siura! O, zyskałem apteczkę, dobra. siedem minut jeszcze. Jak ja nie zbiorę jakichś filtrów, nie znajdę, to będzie kiepsko. Wymienię filtr, bo... Nie to... Nie to... No właśnie, to miało być. No, już nie miałem w ogóle światła. Wy sobie zróbcie bramę, a ja se naładuję latarkę. No, cały czas osłaniaj. To chyba on jest Władimir, tak?
Вот она. Эта дверь ведет в Д шесть.
Widzicie, on też ma taki fajny dziennik.
Мы на месте?
Taki jak ja.
Похоже на...
Похожа na...
Сожри меня, упырь.
Ja pierdolę, zamknięte.
Она закрыта.
<laughs> Też bym tak powiedział.
Что-то я не удивлен.
Что to ja mi ucibla?
Тут где-то наверняка есть пульт управления.
Tak jak w menu gry było. Wcale mnie to nie dziwi. No ja będę musiał iść.
Артем, осмотри комнату, живо. Артем, с тобой все в порядке?
Kurwa.
Отлично.
Coś mi, za, coś mi zajebało.
Мы попробуем до тебя добраться. А ты тоже поищи выход.
Удачи!
No właśnie. Oni tam będą czekać na mnie. A, nocne te. Widzicie, one inaczej wyglądają. No, nocni łowcy. Takie jakieś oczy mają wielkie, kurwa. Pomarańczowe. Jakiś nowy rodzaj. O. Widzicie, kurwa, jak on atakuje? Muszę go zajebać, kurwa. No i oczywiście nie trafiłem. Kurwa. Ja pierdolę. Ale skurwiel. Ale mocno, kurwa, bije.
Aaaa! Aaaa, kurwa. A, uciekłem. Giń, skurwielu jebany. Widzieliście, kurwa, jaki kutas? Jaki on ma pysk inny i oczy? Jakiś nowy, kurwa, gatunek Nosalisa. Tym razem wygrałem z nim. Co my tu, kurwa, mamy? Aha, amunicja. No, częściej uzyskujemy nową złotą amunicję, często znajdujemy teraz. Porąbiemy nożem drzwi. Haha. Jakiś martwy, martwy gościu. Tu też jakieś drzwi są. Tu pięścią uderza. Drugi, drugi tryb ataku. O! A ja nie przyciskałem myszy. A mi sama broń wystrzeliła. No dobra. O, a można to... Nie wiem, czy to sprzedać jeszcze będzie można? Chyba raczej nie. O, złota amunicja. Już mam ponad dwieście sztuk. dwieście trzydzieści osiem. Sporo, sporo tej złotej amunicji się tutaj widzę zbiera. No, no. Warto, warto. Aha, to później do kanałów się... To ja, to ja później zobaczę. Najpierw idę tutaj. No, czyli tu byłem, tak? Kurwa, jak ja nie lubię tych dźwięków, jak tu się łazi. W tych deskach i tak one właśnie stukają. To nic nie zrobię z tym. To też, te drzwi też zamknięte są. No to ostatecznie tymi kanałami, tym, tym otworem trzeba zejść na dół.
Kurwa, nie wchodź na tą drabinę. Odszukaj tajny kompleks wojskowy. A, będę teraz z tymi walczył, z tymi gównami teraz. Właśnie. Ja nie lubię ich, kurwa. Wyskoczy, zaatakuje i się schowa. Skurczysyn. O, właśnie. To może weźmiemy sobie ten karabin. A K, A K dwa tysiące dwanaście, bo żeśmy nie widzieli jeszcze tej broni. Aha. Spierdolił od razu. Dobra, ja idę biegiem. O, amunicja jakaś. Ktoś tutaj strzelał, bawił się. A, kurwa! Mocny. Mocny skurczysyn. Patrz, jaki kurwa mocny. Bo oni mają, widzicie takie niebieskie na skórze? Oni mają utwardzone w tym miejscu i mają taki jakby pancerz, coś, coś w tym stylu. Ale mocny. To chyba wezmę jednak ten. <laughs> Ja pierdzielę. O, kolejne. Apteczka jakby coś. Ktoś by się pytał. A, czyli zejście, musimy zeskoczyć tutaj, bo innej drogi nie ma. Mm. No jest ten A K tutaj, ale zniszczony. Z-, złota amunicja. No jestem już przy chłopakach. Oni już tu będą chyba przed drzwiami, za drzwiami.
Nie? Szkoda. A nie, są, są.
Артем!
Arciom! Arciom!
Слава богу. Живой все-таки.
Sława Bogu.
Степана убили. Степу.
Stiepana. Kurwa.
Дьявол!
Тише, тише.
Następny zginął.
Что за...
Там какой-то звук в тоннеле. Слышите? Что-то на нас идет оттуда.
Coś się zbliża. Stwór się zbliża. A nie, pociąg. A już chciałem powiedzieć potwór. Sam pociąg przyjechał? Bez maszynisty?
Так, так, так.
Trzeba będzie to zbadać.
Это еще что?
Co do kurwy.
Похоже на автоматизированную систему.
Я пойду гляну, что это.
Дрянное у меня чувство по поводу всего этого.
W ogóle już nie ma sensu używać pistoletu.
Все чисто.
To już lepiej ten, ten karabin albo tamten.
Другого пути тут нет, так что вперед!
Dobra, to już będzie chyba koniec, koniec misji.
Следующая остановка — командный центр.
No. Koniec misji.